Słyszeliście? Zapłaciliśmy kupę kasy za to, żeby prezydent wręczył medal, żeby ktoś mu zrobił wtedy zdjęcie i jeszcze za to, żebyśmy mogli to zdjęcie zobaczyć. W Krakowie na początku sierpnia odbył się Ironman. To taki ekstremalny triatlon, dość ciekawa impreza sportowa, która skupia wielu uczestników. Kraków był miastem gospodarzem tej imprezy, no i w ramach współpracy podpisał umowę z organizatorem i zapłacił za to pół miliona złotych. Część zapisów tej umowy jest sensowna, no bo to duża impreza, która może promować miasto, ale są też takie zapisy, po przeczytaniu których można się wkurzyć. Otóż zapłaciliśmy pięć tysięcy złotych za to, że wiceprezydent Łukasz Sęk mógł wejść na scenę i wręczać medale. Zapłaciliśmy też pięć tysięcy złotych za prawo, między innymi do tych właśnie zdjęć, pomimo tego, że Urząd Miasta ma tabun swoich fotografów. Ale zobaczmy dalej w umowę. Kolejne dwadzieścia tysięcy złotych zapłaciliśmy za to, że wiceprezydent Krakowa mógł wziąć udział w dwóch konferencjach prasowych. I zapłaciliście jeszcze pięć tysięcy złotych za to, żeby opublikować list od prezydenta Miszalskiego, moim zdaniem pisany przez czata G P T, w informatorze zawodnika. Warto też dodać, że wiceprezydent Łukasz Sęk znany jest głównie, a może i jedynie z tego, no, że on w ramach swoich obowiązków to głównie wręcza puchary i medale. Pytanie tylko, za które wręczanie płacicie, a za które nie. I wiecie, co jest najbardziej zabawne w tej sytuacji? To, że dzisiaj pojawił się wywiad z Aleksandrem Miszalskim, który, jak to zwykle Aleksander Miszalski, szumnie zapowiadał oszczędności.
My jakby wykonujemy naprawdę mnóstwo pracy, żeby wszelkie wydatki zbędne ograniczać. Szukamy oszczędności, znajdujemy je i mam nadzieję, że już ten nowy budżet będzie z tymi oszczędnościami, bo dyrektorzy już pracują od marca, więc te efekty będą.
Widzimy efekty waszych oszczędności. Są one takie, że od września będziemy płacić więcej za wywóz śmieci, a wy się lansujecie za nasze pieniądze. Widzimy.